Dobry wieczór. Godzina 20, więc pora na medytację. Dzisiaj będzie medytacja aktywacja nerwu błędnego. Jaki jest cel tej medytacji? Nerw błędny to kluczowy element autonomicznego układu nerwowego, który odpowiada za regenerację, odporność na stres, równowagę emocjonalną i zdrowie układu trawiennego. Jego aktywacja poprzez odpowiednie techniki oddechowe, dźwięki i wizualizację prowadzi do głębokiego wyciszenia, poprawy samopoczucia i ogólnej regeneracji organizmu. Zaczynamy. Znajdź ciche, wygodne miejsce. Możesz usiąść lub położyć się na plecach. Jeśli siedzisz, utrzymuj wyprostowany kręgosłup. Jeśli leżysz, połóż ręce na brzuchu. Teraz zamknij oczy i weź kilka głębokich wdechów, wydłużając wydech. To pierwszy krok do aktywacji nerwu błędnego. Wykonujemy 3 razy. Skup się na powolnym, głębokim oddechu. Oddychaj przez nos, licząc do 4, zatrzymaj powietrze na 2 sekundy, a następnie wypuszczaj powietrze powoli przez usta, licząc do 6, 8. Wizualizuj, jak z każdym wydechem Twoje ciało wchodzi w stan głębokiego relaksu. I tak wykonujemy kolejne 3 razy. Delikatnie mrucz, nuć lub intonuj dźwięk OM lub M podczas wydechu. Wibracje w okolicy gardła stymulują nerw błędny. Powtarzaj to kilka razy, czując wibracje w klatce piersiowej i gardle. I robimy to teraz 5 razy. Om.
Delikatnie obróć głowę w prawo, weź wdech, zatrzymaj powietrze na chwilę i powoli wydychaj, wracając do centrum. Powtórz to samo w lewą stronę. Ten ruch pobudza nerw błędny i relaksuje napięcie w szyi. Czyli dajemy głowę na prawo, wdech i wydech. Wdech. Zatrzymujemy powietrze i powoli wydychamy. I lewa strona. Wdech. Zatrzymujemy. Wydech. I jeszcze raz wdech. Zatrzymujemy. Wydech. Wyobraź sobie delikatne złote światło rozchodzące się od podstawy czaszki wzdłuż kręgosłupa, aż do brzucha. Poczuj, jak światło koi twój układ nerwowy, rozluźniając ciało i harmonizując twoje emocje. Powoli zacznij ponownie oddychać, tym razem bardziej pogłębiając oddech i poczuj ciało. 5 razy oddychamy. Teraz wykonaj kilka delikatnych ruchów palcami i stopami, a następnie otwórz oczy.
Zakończyliśmy medytację. Co daje ta medytacja? Reguluje stres i emocje, zmniejsza poziom kortyzolu, poprawia nastrój, poprawia trawienie i pracę jelit, aktywuje układ przywspółczulny, obniża tętno i ciśnienie krwi, wspiera zdrowe serce, poprawia jakość snu, redukuje napięcie i ułatwia zasypianie, zwiększa odporność organizmu. Nerw błędny jest kluczowy dla reakcji przeciwzapalnych. Regularne praktykowanie tej medytacji wzmacnia nerw błędny i pomaga ciału funkcjonować w stanie relaksu i regeneracji. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Jeśli się spodobała ta medytacja, bardzo proszę jak zwykle o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. I czekam na Państwa komentarze i kolejne propozycje nowych medytacji. A już zapraszam Państwa na kolejną medytację 28 kwietnia o godzinie 20. A dzisiaj życzę wspaniałego, miłego wieczoru i spokojnej nocy. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.